Szymon pyta, jak rozeznać swoje powołanie? Na czym oprzeć swoją decyzję, na przykład zostania księdzem? No to jest temat rzeka. Przypomina mi się pewna anegdota starszego jezuity amerykańskiego, już nieżyjącego, wytrawnego kierownika duchowego, do którego przyszedł pewien mężczyzna i pyta się: proszę ojca, co ja mam zrobić? Czy mam się ożenić, czy pójść za księdza? A jezuita ów pyta się go, a co, zakochałeś się w jakiejś dziewczynie? Nie. To interesujesz się jakimś zakonem, czy seminarium, czy księżmi? No też nie. No to co chcesz rozeznawać? Bardzo mi się to spodobało, bo <clears throat> początkiem rozeznania w ogóle czegokolwiek są nasze pragnienia. To, co robimy. To znaczy, że Pan Bóg nie objawia nam swojej woli jakby z zewnątrz, przychodząc gdzieś, nie wiem, objawiając na jakimś tajemny sposób, czy zrzucając jakiś list z nieba, na którym mamy wszystko zapisane, co powinniśmy zrobić. Działa przez nasze człowieczeństwo. I teraz to jest pierwszy jakby krok, nasze pragnienia, nie zachcianki jednodniowe tam, czy zmieniające się co chwila, ale pewna myśl, która ciągle mi powraca, pragnienie, za którym idzie jakieś działanie, bo przecież jeżeli się zakochałem, to nie znaczy, że już mam się żenić, albo jak zainteresowałem się jakimś zakonem, to też nie oznacza, że za tydzień wstąpię, ale no, ciągnie mnie w tamtą stronę. I to jest jakiś pierwszy znak. Oczywiście same pragnienia jeszcze mogą nas mylić, mogą być różne pragnienia, mogą być chwilowe właśnie jakieś poruszenia, dlatego dobrze jest to konfrontować na modlitwie, konfrontować ze Słowem Bożym, porozmawiać o tym z kimś właśnie, kto przeszedł tę drogę albo kto towarzyszy innym. W każdym razie trudno się spodziewać, żeby Pan Bóg dał nam jakieś specjalne oświecenie, po którym będziemy niezbicie pewni, że to jest nasza droga. To jest nieraz wieloetapowe szukanie, pytanie, przyglądanie się, nie należy się spieszyć. Oczywiście przyglądać temu, co się we mnie dzieje. Równoczesne podjęcie i modlitwy, jakiejś konfrontacji ze Słowem Bożym. W ćwiczeniach duchowych Ignacy w tak zwanym drugim tygodniu ćwiczeń każe przyglądać się Jezusowi i to w szczególnych sytuacjach Jego życia, kiedy On podejmuje wybory.
Nie rozważamy całego życia, całej Ewangelii w ćwiczeniach duchowych, ale kiedy podejmuje wybory, kiedy jest kuszony, kiedy wybiera apostołów, kiedy rozpoczyna działalność, kiedy także jest w Ogrójcu i tak dalej. I przez wpatrywanie się w Jezusa, w to, jak On to robi, my powoli uczymy się też rozeznania tych różnych głosów, poruszeń, które w nas są. I ważną rzeczą jest to, że Pan Bóg w pewnym sensie, stwarzając nas, już nas wyposażył, znaczy przygotował w to, co ma służyć wypełnieniu naszego powołania. Trudno, nie wiem, zostać księdzem, czy być mężem, żoną, czy w ogóle samotnym człowiekiem, jeśli tego nie chce. <laughs> Ja tego nie chcę, ale Pan Bóg mi to jakby nakazuje i masz to zrobić. To byłoby to, znaczy wbrew w ogóle logice działania Bożego, bo Duch Święty nas do niczego nie przymusza, raczej działa delikatnie. I tak jak jest w przypowieści o talentach u Mateusza, ten pan czy król, ten właściciel ofiarowuje sługom pieniądze według ich zdolności. To jest bardzo ważne określenie, według ich zdolności. I musimy znać te zdolności, musimy znać siebie, musimy znać nasze dary i nasze ograniczenia i z tym też się wiąże, nie, nasze powołanie. Jeśli ktoś na przykład, nie wiem, nie ma talentu, nie lubi matematyki albo fizyki i będzie chciał, nie wiem, zostać jakimś profesorem astronomii czy uczyć matematyki, no to czujemy, że coś no, nie bardzo. Znaczy, trudno, żeby Pan Bóg mu kazał to robić i to była jego wola, jak on nie urodził się z takim darem, albo być neurochirurgiem, ale no w szkole średniej nie za bardzo mu szła biologia czy chemia, to musi to uwzględnić, że to na pewno, nawet jak mu przyjdzie takie pragnienie, może bym został neurochirurgiem, ja muszę uwzględnić, czy ja mam podłoże, fundament do tego, czy ja w ogóle mam taki talent, taki dar. Tak samo jakby ktoś chciał się uczyć, może chcieć uczyć się na fortepianie czy na jakimś innym instrumencie, a nie ma talentu. No to na siłę jakoś się tam nauczy, ale współczuję tym, którzy mieliby to potem słuchać. Więc ten pierwszy krok jeszcze raz, który należy podjąć w rozeznaniu, to nasze pragnienia, nasze dary, z którym to powołanie jakoś jest związane, wypełnienie tego powołania, nasze ograniczenia, no i pomoc innych osób w rozeznaniu tego, a na końcu Musimy podjąć tę decyzję. Nie będziemy mieć absolutnej pewności nigdy, nigdy. Myślę, że tu jest często trudność w odnalezieniu tego, jeśli tak można powiedzieć, woli Bożej, że chcielibyśmy mieć pewność absolutną, tak jak 2 plus 2 równa się 4, tego nie będzie w rozeznaniu, bo ono zawsze zakłada pewien skok, <laughs> pewne zaufanie. Ja jestem pociągany w stronę jakiejś drogi, ale nie będę miał absolutnej pewności, bo na tym właśnie polega między innymi rozeznanie i pójście za wolą Bożą.